Ja pierwszy raz w życiu usłyszałam, że właśnie zostało mi na tygodnie.
Mhm.
Pierwszy raz, nigdy mi w życiu tutaj nikt nie, nie chciał powiedzieć, ile mi zostanie. To znaczy, to nie jest tak, że oni mi to powiedzieli, że, bo też mówią, nie możemy powiedzieć pani, e, że zostało na tygodnie czy miesiące.
Mhm.
Ale jednak dostałam informację taką, że no to już jest koniec, wątroba nie działa, nie ma jej w ogóle, tak? Więc teraz, wiedząc, że nie motając się tak bardzo,
Twój uśmiech mówi za ciebie. Mówił ci to ktoś, że kiedy ktoś siedząc po drugiej stronie wyobraża sobie kogoś, kto usłyszał to, że kończy się ten czas i zaczyna się go liczyć w tygodniach, już nawet nie w miesiącach, to wyobrażamy sobie, że pierwsze wrażenie powinno być takie, że ty powinnaś tutaj płakać i bronić się przed rozmową ze mną, a ty z uśmiechem o tym opowiadasz. I to jest zadziwiające dla mnie.
dlatego, że właśnie mm, zrobiłam to, co chciałam w życiu zrobić. E, wiadomo, że chciałabym być zdrowa i, i, i żyć jeszcze kupę lat, ale jeżeli już nie jestem zdrowa i nie żyję e, tak, jakbym chciała, to ten czas, który mi został, wykorzystałam e, na to, żeby mieć w sobie ten spokój, żeby odchodzić bez żalu, bez...
Mhm.
W, w ogóle druga rzecz jest taka, że mój syn jest bardzo spokojny o mnie, nawet jak odchodzę. Nie lamentuje, różne są reakcje, tak?
Mhm.